Cześć. Witam Was na kolejnej edycji Szkolenia Menadżerów. Widzę mnóstwo znajomych twarzy. Słuchajcie, dzisiaj sobie na, tak na rozgrzewkę zaczniemy od takiego drobnego przykładu. Chciałem, żebyście powiedzieli, jak Wy jako menadżerowie już z kilkuletnim doświadczeniem, jak sobie z tym tematem poradzicie. Sytuacja prosta. Przychodzi spóźniony pracownik. Wiemy, że w tym miesiącu to jest jego drugie spóźnienie i pracujemy w firmie, która kompletnie nie zezwala na ani jedno spóźnienie. W tym temacie firma jest bardzo nieelastyczna. Jakie macie pomysły? Zwalniam go. Kto będzie pracować? Ja bym go wziął na środek i opieprzył od góry do dołu. Robiąc mu wstyd, nic nie zdziałasz. To twój zespół. Zadbaj o niego. Nie, nie, dokładnie. Tak się nie robi. No, ja wziąłbym go na bok i dopiero wtedy opieprzył od góry do dołu. Z mojego doświadczenia wynika, że przez cały dzień najlepiej do niego mówić spóźnialski. A nie lepiej mówić o sobie, a nie o nim? Powiedz, jakiego spóźnienie miało wpływ na ciebie albo na zespół. To ja mam pomysł. No, tak, tak, tak. Za każdą godzinę spóźnienia kolejnego dnia musi przyjść dwie godziny szybciej. Dobra, dzięki. Ja widzę, że dzisiaj jesteśmy bardzo, bardzo kreatywni. Nasz portfel kar aż pęka. Jakie macie pomysły na nagradzanie pracowników?